Let's go!
Akcja marwitalizacja.
What's that?
Jej wyzwanie, jego trening.
You say.
To jest Twój T-shirt Challenge.
Cześć! To już nasze ostatnie spotkanie.
Mam nadzieję, że moje wyzwania i trening z Dawidem Wam posłużyły.
Pamiętajcie, że prawdziwą formę buduje się dzięki konsekwentnym ćwiczeniom i diecie. Mam nadzieję, że założenia diety znacie już tak dobrze, jak nasza pani dietetyk. A dzisiaj?
A dzisiaj będzie okazja, aby pokazać swoją moc. Co powiesz na podnoszenie z łokci?
Powiem, że damy sobie w kość. Panowie, przed nami ostatni tydzień. I w tym tygodniu zrobimy sobie hardkorowe ćwiczenie, to znaczy podnoszenie się z łokci. Ćwiczenie wygląda bardzo podobnie do znanej wam już deski. Początek jest dokładnie taki sam, czyli przechodzimy do pozycji deski, opierając się na przedramionach. Następnie podnosimy całe ciało do góry i cały czas trzymamy spięte mięśnie brzucha. Można się zmęczyć. Ćwiczenie wykonujemy interwałowo, to znaczy 30 sekund pracy na 30 sekund przerwy w dwóch seriach. Wierzę w was, dacie radę.
Mamy parę do działania.
Dawid, dzięki za nasze wspólne treningi.
Dzięki. Będzie mi brakowało tej rywalizacji.
A teraz przejdźmy do ostatniego konkursu. Zadanie. Pojedynek na ilość powtórzeń. Czekamy na nagrania waszych treningów.
Szczegóły konkursu, zasady diety i dokładny plan treningowy znajdziesz na marwit.pl.